Wszystkim dzień dobry. Teraz wam będę pokazywać moje osiedle. Idziemy. Teraz wam będę pokazywać, gdzie łożą stare rzeczy. Tutaj łożą bardzo różne rzeczy. Spróbuję otworzyć. Jak jest otwarte, to wam pokażę. A nie, jest zamknięte. Dużo, dużo, dużo rzeczy. Tam i tam dwa z przodu jest śmietników. Dużych, ale ich nie widać, tylko ten mały. A tutaj są jagody. Ja brałem, ale dziadek mi nie pozwolił. Tutaj za tym drzewem i tym, a to ja nazywam domek. A tam, za tym drzewem są jagody. A tutaj jest domek. Ja go już znam 2 lata. Jest park. A tutaj jest malutki śmietnik. Tutaj też. I ławeczka, można poczytać tam sobie. A tutaj robią karate. No i biją się. No ja nie wiem, jak to dobrze powiedzieć. No. A tam mogą być owce nawet dzisiaj. Możemy nawet dzisiaj popatrzeć, jak owce tutaj chodzą. Może być ich i nie ma, no po sobotам, niedzielam są oni. Dawajcie, sprawdzimy. Tutaj jest spotkanie sparingowe.
Od dołu,
Teraz będziemy pokazywać dzwon.
Nogą, prawdopodobnie skontruję przeciwnatarciem na moją twarz, prawda?
Dzwonek.
Tak. Więc jak kontruję przeciwnatarciem, mam spiralę tutaj.
Jest to praktycznie to samo, co właśnie to, które teraz.
Nic będzie pokój na ziemi. Nic będzie pokój na ziemi.
Amen.
Może niech będzie pokój na ziemi.
A, niech będzie pokój na ziemi. Tutaj jest zielony dzwonek. Board T C Bell. Bell. Bell to jest po angielsku dzwonek. Jak Jingle Bells. Dzwonią sań. Dzwonią. Idziemy dalej. Do owiec. Ja wam mówiłem, że tutaj są owce. I napisane, prosimy nie karmić nas. Nie jesteśmy głodni. Są nam zdrowe posiłki w odpowiednich ilościach, gdy je jemy na dużo lub pokarmy dla nas niewłaściwe, bolą nas brzuchy. Tutaj ja znalazłem swojego kolegi z budynku z numer drzwi 1001. Tutaj my bawiliśmy się i tutaj było nasze video o muzykantów, kiedy robili takie różne fajne rzeczy. No i tutaj biegałem, skakałem, takie różne rzeczy. Tutaj, no to jest Dom Kultury i też tutaj ja oglądałem film. Nie pamiętam, jak on się nazywa, ale to był jakiś film.
No tutaj ja lubię łazić. No i kiedy ja widzieliście, jak ja spadłem, mnie nawet tutaj zabolało na kilka sekund. Ej, ja myślałam, że jestem na taką wysokości, a byłam odtąd dotąd wysokości. I kiedy ja zrobiłem skok. A w ten moment, kiedy ja złaziłem, byłem o tyle. Bo ja myślałam, że jestem na tyle. Bo myślałam, że taka jest to tak. Lepiej nie patrzeć na dół, bo wtedy to ci będzie jeszcze więcej straszyć. Dalej idziemy. Tutaj są rozpisanie, kiedy są owce, jakie są filmy różne. O, tutaj 20, sobota, 18:00, 17, 17, 17, 14. Tutaj jest, co jest w kamykach, jak oni się stały się. A tutaj chyba o owcach, czy też o filmach. Bardzo to jest fajne, ale jak lepiej dooglądajcie ten filmik do końca. Narzędzia. Tutaj są różne narzędzia. To nie wiem, jak to się nazywa. Tak dobrze to robi się. I teraz to ja wykręcę. Tutaj się łoży się do rowera. Tutaj się robi się o tak. Różne rzeczy może. No to otwierać i zamykać. Tutaj. To tak się robi. A tutaj to też takie samo. Tylko drugi znak to jest taki, a to jest taki. A to nie wiem, jak to się, co to jest i dlaczego. Tutaj jest papier, tutaj jest szkło, tutaj jest plastik. Jak wszystko będziecie, gdzie chcecie ułożyć, wtedy i też jak będziecie Różne śmieci wyrzucać, to za kilka tysięcy lat nasza ziemia stanie giganckim po prostu śmietnikiem, który pójdzie do czarnej dziury, bo czarna dziura to jest śmieciarka. Każdy człowiek musi włożyć na swoje miejsca. Segregacja jest bardzo ważna. Pamiętajcie to na całe życie. No to ja nie wiem, co to jest. Pachnie jakby coś dla herbaty, coś takiego. Nie rozumiem, ale to pachnie ziemią, coś takiego. On przykleił się, tylko malutko go widać. Myślę, że latem już go tutaj nie będzie. Szybko poleci. Chyba dotąd. Jest plac zabaw, na którym ja nigdy nie byłem. Tata mówi, że to są jabłuszka. Ja tak nie myślę. Idziemy dalej. To jest nieprawdziwy Mario. Jak wy myślicie? To jest prawdziwy Mario? Ja wam daję 10 sekund, żeby wy zgadliście, dlaczego to nie jest prawdziwy Mario. Daję. 1. 10. Zgadnęliście? Popatrzcie na jego czapkę. F. To znaczy, że to jest Mario fake. A fake to znaczy, że nieprawdziwe. Tutaj jest rzeka, różne tutaj są części kamyków. I ona jest bardzo, bardzo, bardzo długa. Końca jeszcze nie widać. Idziemy, no i tutaj jest bardzo dużo, dużo trawy i takie różne rzeczy. Dalej idziemy. Ja widzę drzewa, widzę to i to i ja widzę nie nasze osiedle. No i widzę tutaj długą trawę i tam też. I widzę malutko rzekę tam. Bo jak wejdziemy za rzekę, to już nie będzie nasze osiedle. Służew. Ale nie osiedle, a osiedle Mokotów. Dalej idziemy.
Tutaj jest błoto. Kto chce się pokąpać? Idziemy dalej. Tutaj jest plac zabaw. Kto oglądał już mój kanał, wie, że tutaj było moje video. Idziemy dalej. O, tutaj tak jest. Dawno już tego nie było. Kilka miesięcy temu to było video, ale pamiętacie, kiedy tam nie było miejsca? Już tego jest. Teraz wam pokażę to miejsce. Tutaj pamiętacie, jak wy nie pierwszy raz oglądacie wszystkie video? Jak pamiętacie, że tutaj była dziura? No, a teraz zamiast tej dziury jest taka przychodnia. No, pamiętacie to miejsce? Tutaj tego nie było, a teraz zamieniły i teraz jest to tak. A tam, gdzie są te malutkie, za nami, tam już są już inne kolory. A pamiętacie, że wtedy były tylko niebieskie? A tutaj już są czerwony i czarny, i żółty i zielony. Tylko to i to się zamieniło. Pamiętacie piosenkę o bubru? Siedzimy z bubrem na stolu w dwójce. Nie pamiętam, jak dalej się to mówi, ale pamiętam tą piosenkę.
W naszym parku dreserują piesków. Tutaj są kaczki. Jak się nazywają, ja nie pamiętam, ale ja ich nazywam, wiem, błądy. A tutaj są kaczki. Barbara siedzi na kominie i całuje świnia. Świnia była chora, poszła do doktora. Doktor był pijany, przykleił się do ściany. Ściana była mokra, przykleił się do okna. Okno było duże, przykleił się na... Poszedł, wyleciał na podwórze. Na podwórze były dzieci. Wyrzucili go do śmieci. W śmieciach była kaszka. Zjadła mu siusiaczka. Odkupił sobie nowy. Tutaj jest przejście do tajnej bazy. Tutaj jest gigancki gamak. Pohuśtam się jak na huśtawce. No tak ja też robię. Tutaj jest dom. Heja! No tutaj jest to tak. Teraz biegnę!
Пап, давай, пожалуйста, купи мне мороженое, пожалуйста. Ну, пожалуйста, папа, купи мне мороженое. Хоть самое недорогое, пожалуйста. Хоть и сейчас будет обед, давай побыстрее и успеем. Idziemy na kolejny plac zabaw. Dalej idziemy. Chcecie wyżej? Okej. Wejdę. Już normalnie. Idziemy teraz dalej. Teraz po innemu zrobimy. Этого меня один человек научил, которого я видел первый раз в жизни и последний, первый и последний. Вот. No, tutaj to mnie nauczył jedno dziecko, no, które ja widziałem pierwszy raz w życiu i ostatni raz w życiu. Ja nie lubię, kiedy Tutaj jest fontanna. Ta fontanna. Widzicie, teraz ja nie kupię nową. Tutaj jest malutki sklep z pieczywo. Myślicie, że sklep robi się z pieczywo? Nie, nie, nie. W tym sklepie jest pieczywo. Jak mieszkacie na osiedlu Mokotów, to wiecie, tutaj jest duża dziura i tutaj jest sklepik z pieczywo. Jak tu jest blok. Duży, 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 przeduży. Nikt jego końca jeszcze w życiu nie widział. Tu jest Żabka. Tu jest metro Służew. Jakby wy nie wiecie, gdzie jest ten sklep z pieczywo, to jest koło naszego domu. Na metro Służew. My mieszkamy na metro Służew. I ten sklep z pieczywo jest to tam na metro Służew. Ten znak pokazuje, że tutaj jest wejście do metro. No, pod ziemię, jak się mówi. Teraz my do niego wejdziemy. Ja was do tego zawierzę. Tutaj jest land. Tutaj sprzedają się lody, Poczta Polska, Pepco, no i Pizza Domi. No, tutaj my z mamą bierzemy pieniędzy i łożymy na kartę. I bank bierze siebie te pieniędzy. I mama ma tyle samo, ile i miała. Bank nie daje jej pieniędzy po prostu tak.
Jak ona mu da, to on jej da kiedyś. Plac zabaw. Statek. Idziemy do niego. No i tutaj było takie, ja tutaj się bawiłem kiedyś, ale nikt do mnie nie szedł. Idziemy tutaj na statek. Szybko, bo deszcz idzie. Ja nigdy tego nie robiłem, ale teraz ja to zrobię. A nie, ja tego nie będę robić. Tutaj jest. Teraz mnie tutaj nie będzie. Ja tego nigdy nie robiłem. Teraz pierwszy raz w życiu to zrobiłem. Kto chce ze mną pograć w kółko i krzyżyk? Teraz pogram. Jestem kółkiem. Krzyżyk tutaj. Tutaj. Ja pokazałem wam malutką część mojego osiedla. Róbcie dużo subskrypcji. Ja was wszystkich lubię. Bardzo dużo tych róbcie.